Wymagałem od mojej drużyny gry tak jak ta druga połowa wyglądała od początku meczu. Niestety coś tam się nie zazębiało, jakieś roztargnienie, jakieś, jakieś nie wiem, nie, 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 niepewność w, tej, w tych poczynaniach. Karny, który uważam sędzia nie musiał dyktować, zmobilizował przede wszystkim, myślę, że i mnie, i, i moją drużynę do odważniejszej gry w drugiej połowie. I życzyłbym sobie, żeby tak moja drużyna grała częściej i, i więcej tak jak, jak zagrała w drugiej połowie. Tak naprawdę to myśmy tak zaczęli tą rundę, no słabo zaczęli, pomimo że mieliśmy na trzy wyjazdy, jeden mecz u siebie, ale graliśmy tak naprawdę z ostatnią drużyną, jaką jest Połaniec, słabo radzącą sobie Janiną Libiąż, której straciliśmy bramkę w dziewięćdziesiątej czwartej. No i, i potrzebowaliśmy dzisiaj takiego przełamania, tak jak, jak ten dzisiejszy mecz. No ja, ja tak naprawdę to nie wyobrażam sobie, żebyśmy my musieli drżeć o utrzymanie w tej lidze. Kadrowo na pewno nie jesteśmy najmocniejsi, odeszło od nas trzech zawodników z Kraśnika, ale przyszedł bardzo wartościowy zawodnik, jaki jest Rafał Pydyk, doszedł do nas Erwin Nowik, obrońca, doszedł Łukasz Mietlicki, który, który też jest wartościowym zawodnikiem. No, tak naprawdę no to problemem jest gra napastników. No dzisiaj na całe szczęście, że Maciek Ziółek się odblokował, tak naprawdę jest to nominalny pomocnik, ale spełnił swoją rolę jako napastnik. Cały czas tak troszeczkę może to jest takie moje psioczenie, ale uważam, że jest potrzebny tutaj taki bardzo przebojowy, szybki napastnik, który, był, który by odciążył Pacholarza w grze ofensywnej. Na pewno nawet oceniając tą ligę, to wyniki są takie diametralnie różnie, spowodowane jest, było to tymi warunkami atmosferycznymi, jakimi się trenowało, bo się trenowało gdzieś po śniegach, po orlikach, po błotach i nagle jak ci zawodnicy wejdą na trawę, to ta piłka im odskakuje, nie mają czucia tej piłki. Może to jest takie troszeczkę naiwne tłumaczenie, ale ja uważam, że, że, że to jest racjonalne tłumaczenie. Jedziemy do Andrychowa w sobotę i no mam nadzieję, że przywieziemy jakąś zdobycz punktową. Przede wszystkim życzyłbym sobie, chłopakom, żeby tutaj prezentowali taką grę jak w drugiej połowie, żeby przyciągać tutaj ludzi na trybuny, bo, bo, bo to jest jak, jak zawsze, no, kibic chce oglądać zwycięstwo, chce oglądać drużynę walczącą, no i, i od tego chcę od mojej drużyny wymagać.
Wydawało się nam, że do tej siedemdziesiątej właśnie piątej minuty mamy mecz ułożony jeden zero. W zasadzie przeciwnik atakował, próbował, natomiast no, kończyło się to wszystko gdzieś na szesnastym, dwudziestym metrze. Dobrze funkcjonowała nie tylko nasza linia obrony, ale też zespół jako, jak, jako właśnie obrona, jako gra w defensywie. I straciliśmy prawego obrońcę na chwilę i w tym momencie, kiedy on był właśnie poza boiskiem, poszła wrzutka właśnie w tą strefę, w miejsce prawego obrońcy. Nie zdążyliśmy się No nie zdążyli chłopcy zasekurować tą strefę, padła bramka. Później błąd naszego stopera, druga bramka, trzecia to była już konsekwencja, odkryliśmy się, stoper poszedł do, do przodu, szybka kontra przeciwnika i trzy jeden w zasadzie, mówię, w dziesięć, w dziesięć minut można powiedzieć. Straciliśmy, tak, w piętnaście minut straciliśmy trzy punkty, prawda, także no wynik wiadomo, wszystkiego nie mówię, ale taki jest, taki jest sport. Ostatnie mecze w Lidze Mistrzów pokazują, prawda, można wszystko w